Kochani, witam Was bardzo ciepło. Z tej strony Beata Tomczyk, a wysłuchacie mojego kanału na YouTubie, który poświęcony jest budowaniu dobrej relacji z jedzeniem i ciałem. Pomagam wychodzić z zaburzeń odżywiania, z bulimii, anoreksji i niechcianych zachowań żywieniowych. Jeżeli to są Twoje tematy, pogubiłaś, pogubiłeś się w swojej diecie, w swoim sposobie odżywiania, zostań, chętnie Ci pomogę. I dzisiaj chciałabym powiedzieć o takiej naprawdę bardzo, bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie my z jednej strony pragniemy tej wolności żywieniowej, pragniemy tego, żeby doświadczyć takiego stanu, w którym rzeczywiście odżywiamy się w zgodzie ze sobą, nie tyjemy, nie musimy na żadną dietę przechodzić, nie boimy się zjeść drugiego kawałka ciasta albo na weselu poczęstować się, czy na jakiejś innej imprezie różnymi smakołykami. I tak nam się kojarzy ta wolność żywieniowa, że my się nie boimy, że my po prostu odżywiamy się dla zdrowia, ale też bardzo lubimy odżywiać się dla przyjemności i potrafimy w tym wszystkim balansować. Po prostu jedzenie jest pewnym elementem naszej codzienności, bardzo ważnym elementem, ale nie stanowi dla nas jakimś takim, nie, nie jest dla nas problemem, nie jest dla nas jakimś takim tematem numer jeden, który się ciągnie dziesięć lat naszego życia i ciągle mamy te problemy i ciągle próbujemy się odchudzać i ciągle dalej jemy emocjonalnie albo w kompulsjach, albo zakazujemy sobie jakichś produktów i że potem znowu mieć napad na jedzenie i tak wiecie, w koło Macieja. Więc zakładamy, że generalnie tego chcemy, nie? Że jakby kiedy myślimy sobie o odżywianiu, to no żaden z nas, nikt z nas nie chce być na diecie, nie chce się odchudzać i w ogóle mieć wyznaczone, że teraz jemy to, potem jemy to i pilnować tego i bać się w ogóle, e, bać się w ogóle e, jakby zjeść nadprogramowo, bo coś tam właśnie i tak dalej, nie? Albo każdy z nas chciałby wiedzieć, ile trzeba zjeść, nie żeby kalorii nie trzeba było liczyć, bo to też zajmuje trochę czasu. No i właśnie, to jest ta wolność żywieniowa. To jest właśnie ta wolność żywieniowa, której pragniemy, ale z drugiej strony okazuje się, że za tą wolnością żywieniową idzie odpowiedzialność. I tutaj zaczynają się schody. Zaczynają się schody, ponieważ my nie do końca chcemy tą odpowiedzialność na siebie wziąć. Dlatego, że wtedy musimy sami decydować, co zjeść, jak zjeść, kiedy zjeść, ile zjeść, przypilnować tego, wymyślić sobie, co mamy zjeść. Wtedy potrzebujemy nauczyć się odżywiać intuicyjnie, ale tak prawdziwie, czyli nauczyć się rozpoznawać oznaki głodu, sytości, jeść uważnie, zrozumieć, jakie są potrzeby ciała, czym jest głód fizjologiczny, czym jest głód z głowy, czyli jakieś takie zachcianki różnego rodzaju. Musimy nauczyć się jeść mm, w zgodzie z własnymi potrzebami, tutaj kobiety w zgodzie ze swoją cyklicznością, ale również potrzebujemy nauczyć się słuchać tego ciała, potrzebujemy nauczyć się pracować z emocjami.
I jakby też rozumieć to wszystko, mieć wiedzę, na przykład chociażby taką, że jeżeli się nie wyśpię, to potem będę potrzebowała więcej zjeść, albo taką wiedzę, że jeżeli, mm, no nie wiem, jeżeli nie będę jadła regularnie, to będzie mi ciężko rozpoznać oznaki głodu i sytości, więc to mi się wtedy zacznie mieszać. Więc zobaczcie, że za tym, za tą wolnością idzie odpowiedzialność, której nie zawsze my chcemy wziąć. Chcemy ją wziąć, ale dlaczego nie chcemy jej wziąć? Bo się jej boimy. A dlaczego się jej boimy? Ponieważ w dzisiejszym świecie paradoksem jest to, że mamy dostęp do bardzo szerokiej, bezpłatnej wiedzy i mamy tak dużo tych różnych informacji, że zapominamy słuchać własnego ciała i boimy się dosłownie przejąć kontrolę nad naszym jedzeniem, bo albo intermittent fasting, albo zjeść kolację, albo nie zjeść kolacji, albo dieta DASH, albo dieta, nie wiem, ketogeniczna, a jednak węglowodany można, można zjeść, można po nie sięgać i my się w tym gubimy. Co trzy godziny posiłek, co cztery godziny posiłek, cztery posiłki dziennie, pięć posiłków dziennie, to ja mogę te słodycze, to ja mogę owoc w całości, mogę na kolację, mogę na śniadanie te owoce. Gubimy się w tym i nie chcemy tej odpowiedzialności przenosić na siebie, bo, tak jak mówię, łatwo się w dzisiejszych czasach pogubić szeroko dostępnej wiedzy. Szeroko dostępnej wiedzy. Więc to jest taki paradoks naszych czasów. I chcę Wam tutaj w tym krótkim nagraniu dzisiejszym powiedzieć to, że tak naprawdę kluczem, żebyś Ty odzyskała spokój i rzeczywiście cieszyła się tą wolnością żywieniową, jest zrozumienie, jak działa Twoje ciało, nauczenie się podstawowych rzeczy, w jaki sposób rozpoznawać te oznaki głodu, sytości, w jaki sposób komponować posiłki i przede wszystkim zrozumieć, że te nawyki, które mamy w sobie, zakazy, napady na jedzenie, zachcianki, jedzenie nieuważne i tak dalej, że one są do zmiany. Jakikolwiek nie masz nawyk, on jest do zmiany. Dlatego, że, dlatego, że twoje nawyki, twoja podświadomość, tam właśnie w tej podświadomości znajdują się wszystkie twoje nawyki, zachowania, automaty. I to jest do zmiany, bo twoja podświadomość jest elastyczna. I to, co teraz tam ci się wyświetla, jakie nawyki teraz masz, okej, one są, ale to nie jest tak, że musisz z nimi walczyć, to nie jest tak, że musisz teraz mm, im ulegać, że nie masz na nie wpływu. Owszem, masz i to bardzo duży wpływ. I jeżeli ty sobie to ustawisz, dosłownie ustawisz sobie swoją podświadomość, to okaże się, że jesteś w stanie stworzyć takie nawyki żywieniowe, takie zachowania, które będą dla ciebie sprzyjające. Jeżeli sobie właściwie ustawisz swój mózg, to będziesz mogła z, ze spokojem odczytywać sygnały głodu, sytości z precyzją. Z precyzją. To jest tak naprawdę, zmiana nawyków żywieniowych jest kwestią zmiany myślenia, zmiany perspektywy, zmiany patrzenia na to, czego w tym momencie doświadczasz. I to jest do zmiany.
I ja uczę tego w moim dziesięciodniowym kursie Przejmuję kontrolę nad moimi nawykami żywieniowymi, nad moimi myślami, automatami. Poniżej znajdziesz link do tego programu, do tego kursu, na który Cię bardzo gorąco zapraszam, ponieważ tam dokładnie dowiesz się krok po kroku, w jaki sposób pracować z podświadomością, w jaki sposób pracować ze sobą, ze swoim ciałem, aby y, Twoja relacja z jedzeniem była dokładnie taka, jaką sobie zawsze wymarzyłaś, abyś wreszcie przestała być na dietach, na odchudzaniu, na zakazach, na restrykcjach i umiała radzić sobie również z emocjonalnym jedzeniem. To także kwestia stawiania granic samej sobie. I tego wszystkiego uczę w tym kursie, który jest w tym momencie na promocyjnej cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i na który bardzo gorąco Cię zapraszam.